Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dziś jestem na Pomorzu na stacji Bobolice. I dzisiaj będziemy szli z Bobolic częścią linii kolejowej Grzmiąca Korzybie w kierunku na Polanów. To, co widzicie, to są zabudowania dworcowe dawnej stacji. Sam budynek dworca się nie zachował. Linia rozebrana w roku 1945. Tutaj jest kierunek na Grzmiącą. Możecie to obejrzeć na jednym z moich poprzednich filmów. Tutaj mamy równię stacyjną i kierunek Polanów. I tutaj będziemy za chwilę szli. Stacja Bobolice. W samych Bobolicach przebieg dawnej linii kolejowej jest bardzo nieczytelny. Tam na torowisku wyrosło całe osiedle. Później jest odcinek bardzo zarośnięty. To jest właśnie kierunek na stację w Bobolicach. Natomiast jak wychodzimy z Bobolic, już możemy przejść po torowisku taką dość zarośniętą ścieżką w stronę Polanowa. Jak na razie od kilkunastu minut dość monotonny marsz. Ścieżka się poprawiła na torowisku. To jest kierunek Bobolice, kierunek Polanów. Wciąż wygodna droga, tym razem po nasypie. To jest kierunek Bobolice, to jest kierunek Polanów. Najprawdopodobniej miejsce po dawnej stacji Buszynko. To jest kierunek Polanów. Droga dojazdowa do stacji brukowana. To jest kierunek Bobolice. No i nie znalazłem tutaj żadnych innych pozostałości, ale jeszcze się rozejrzę bliżej Polanowa.
Tak, idąc w stronę Polanowa odkrywamy pozostałości najprawdopodobniej rampy. Dawna stacja Buszynko. I idziemy dalej, kierunek Polanów. I wychodzimy z lasu, taki oto prosty odcinek przed następną stacją Drzewiany. To jest kierunek Bobolice, kierunek Polanów i okolica. I teren dawnej stacji Drzewiany. No jedyne, co zdołałem zlokalizować, to brukowana droga dojazdowa. Teren stacji prawdopodobnie mieścił się po prawej stronie. Ale nic tutaj nie pozostało po niej. To jest kierunek na Bobolice. To jest kierunek Polanów. Jeszcze spróbuję tam dalej poszukać. Teren stacji jest dość mocno zarośnięty. Być może jakieś pozostałości budynków tu jeszcze zostały, ale no nie jestem pewien, gdzie ich szukać. Tak to w tej chwili wygląda. Być może w innej porze roku byłoby łatwiej. To jest kierunek na Bobolice. I za stacją ścieżka ponownie wchodzi na torowisko. To jest kierunek Polanów. To prosto ten gąszcz to jest stacja Drzewiany. W lewo odbija ścieżka. Tam dalej jest brukowana droga dojazdowa. Najprawdopodobniej do stacji była dawniej. I wracamy do monotonii. Torowisko między stacjami Drzewiany a Górawino. To jest kierunek Polanów. Zbliżamy się już powoli do stacji Górawino. Bardzo długi, prosty odcinek. To jest kierunek Polanów. A tak wygląda okolica.
I jesteśmy na terenie dawnej stacji Górawino. Budynek stacyjny podobno był tam, gdzie teraz ten biały budynek. Zachowała się droga dojazdowa do niego, ta brukowana. Po prawej ruiny wyglądają bardziej na współczesne. A na nic innego tutaj nie widać. To jest kierunek Bobolice, kierunek Polanów. Trochę dalej w kierunku Polanowa mamy jeszcze takie oto pozostałości. Być może budynek nastawni dawnej. No, trudno powiedzieć, wiele to tutaj nie zostało. Tam jest ten budynek postawiony w miejscu stacji, a to jest kierunek Polanów. I wyjazd, kierunek na następną stację, Chocimino i dalej na Polanów. A to początek równi stacyjnej stacji Górawino. I most na Radwi. To jest kierunek Polanów. Tak to wygląda z góry. Chyba największa budowla na tym odcinku. Jeszcze muszę podejść i pokazać Wam z dołu. To może nie być takie proste. Ale wcale nie było takie trudne. Na dół prowadzą nawet schodki. Tak wygląda most na Radwi z dołu. W prawo Bobolice, w lewo Polanów. I jeszcze od drugiej strony, bo budowla naprawdę jest ciekawa i warta dłuższego obejrzenia. Tym razem w prawo Polanów, w lewo Bobolice.
I jeszcze most z drugiej strony. To jest widok w kierunku Bobolic. I po prawej schodki, którymi bez problemu dostaniecie się na dół, gdzie jest naprawdę piękny widok tego mostu. My idziemy dalej, kierunek Polanów. Niedaleko za mostem taki malowniczy odcinek na dość wysokim nasypie w środku lasu. To jest kierunek Polanów. Niedaleko przed stacją Chocimino torowisko staje się może nie całkiem niedostępne, ale bardzo niewygodne do przejścia. Natomiast w lewą stronę odbija tutaj ścieżka, którą można je obejść. I spróbuję właśnie tego obejścia. A z tej strony przyszliśmy, to jest kierunek Bobolice. No, rzeczywiście, zamiast się przedzierać, wygodnie obchodzimy niedostępny odcinek. Torowisko po prawej, na wysokim nasypie. Jak widać, szłoby się tamtędy ciężko. Wciąż idziemy obok i natykamy się na taki oto wiadukt. W prawo kierunek Bobolice, w lewo Polanów. Torowisko, jak widać, wciąż jeszcze niedostępne, więc jeszcze dalej pójdziemy bokiem. I kolejny wiadukt, tym razem przed samą stacją Chocimino. W prawo kierunek Bobolice, w lewo Polanów. Wciąż idę obejściem. Poziom zarośnięcia nasypu nie zachęca do przejścia. Lepiej pójść bokiem. I równia stacyjna. Stacja Chocimino. Niestety kolejna, gdzie nic nie ma.
Przejdę się dalej, być może jeszcze coś zostało tutaj. Ale tak na pierwszy rzut oka to nic niestety nie widać. To jest kierunek Polanów. No jednak trzeba się przejść kawałek w stronę Polanowa i coś tutaj widać. To wygląda mi na taką krótką rampę albo pozostałości budynku. Bardzo to jest zarośnięte, więc dokładniej tego nie wiemy. Natomiast to nawet nie będę zgadywał, co to mogło być. I nic innego tutaj na tej równi już nie widać. To jest kierunek Polanów. Znowu się oszukałem, bo jeszcze coś tutaj jest. Tutaj już jednoznacznie musiał być jakiś budynek. To już jest prawie koniec równi stacyjnej od strony Polanowa. Stąd nawet nie widać tych, które Wam poprzednio pokazywałem. Tak jak mówię, to musiał być jakiś budynek. I za stacją Chocimino taki oto mostek w lesie, w wysokim nasypie, na małej rzeczce. W prawo kierunek Bobolice, a tam wyżej nasze torowisko. A tak wygląda torowisko dokładnie na tym mostku. To jest kierunek Bobolice. Tu w dole ta rzeka. Kierunek Polanów. Cały czas wygodna droga, teraz na lekkim nasypie. To jest kierunek Polanów. Cały czas przez las. Tu wygląda, jakby torowisko niknęło w zaroślach. To jest kierunek Bobolice, a to jest kierunek Polanów. Pytanie, czy warto się tędy przedzierać, czy po prostu obejść tutaj kawałek tą drogą.
I już z powrotem na torowisku, to jest kierunek Polanów, to jest kierunek Bobolice. Jednak obszedłem ten odcinek, idąc od strony Bobolic. Trzeba skręcić w prawo, później w lewo i bardzo wygodną dróżką się ten kawałek obchodzi. Nie ma sensu się tutaj przedzierać. Idziemy dalej, jak widać w dalszym ciągu wygodna ścieżka. Przed samym Polanowem znacznie się pogarsza ścieżka na torowisku. To jest kierunek Polanów. Teraz bardzo długi odcinek na wysokim nasypie. To jest kierunek Bobolice. To jest ten nasyp widoczny. Kierunek Polanów. I w tym wysokim nasypie mamy taki oto wiadukt. W prawo Bobolice, w lewo Polanów. Nasyp się skończył. Teraz dawna kolej biegła w wykopie po prawej stronie. Nie jest on zbyt dostępny, więc idziemy sobie ścieżką po lewej stronie wykopu. I pierwszy wiadukt na wjeździe do Polanowa. Nie wygląda on na budowlę sprzed 1945 roku. Być może został zbudowany od nowa. To jest widok w kierunku na stację w Polanowie. I widok tego wiaduktu od drugiej strony, czyli w stronę Bobolic. I drugi wiadukt w Polanowie. Górą biegła nasza linia, czyli z Bobolic do Polanowa. Natomiast dołem biegła także zlikwidowana linia z Polanowa do Koszalina i Sławna. Tutaj był akurat odcinek trójtorowy, normalno i wąskotorowy. Jeszcze widok z drugiej strony. W prawo kierunek na stację w Polanowie.
Idziemy w tej chwili w stronę dawnej stacji Polanów. Mniej więcej w tym kierunku. Jeszcze jej nie widać przez te drzewa. Te pole to jest najprawdopodobniej cała równia stacyjna. Tamte nasypy prowadzą do dawnej lokalizacji stacji Polanów, którą pokazałem na jednym z poprzednich filmów. A jednak nie, równia stacyjna jest nieco bliżej miasta. To jest to, co pokazuję i śladów po kolei jest tutaj bardzo dużo. Tutaj po prawej stronie rampa, tak myślę. Tam po lewej stronie kolejna rampa, tak mi się wydaje. Tutaj jakby dalszy ciąg tej rampy, tam dalej jest budynek dworca, to tam jeszcze podejdziemy. Tutaj zapewne były perony, ale tu jest teren ogrodzony, nie wiem, czy tam wejdę. Stacja Polanów to był trzykierunkowy węzeł normalnotorowy, plus jeszcze były linie wąskotorowe, więc sama stacja była dość spora, więc ślady kolei tutaj nie dziwią. I budynek dworca w Polanowie od strony podjazdu. I tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii kolejowej z Bobolic do Polanowa. No i zapraszam Was na następne wycieczki szlakami zapomnianych linii.